Światowy Dzień Świadomości Autyzmu w Bibliotece Powiatowej rozpoczął się artystycznym występem uczniów zespołu szkół specjalnych, podziwianych przez zgromadzoną publiczność, a w szczególności przez rodziców i nauczycieli.
Dzień dobrym słowem i unikaj zła. Powiedz problemy, powiedz problemy. Dzień dobrym słowem i unikaj zła. Powiedz problemy i nie bój się śmiać. Dzień dobrym słowem i unikaj zła. Wszystkim nam lepiej będzie się żyło. Rozpalimy w naszych sercach żar, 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 żar. Dzień dobrym słowem i unikaj zła.
Chciałbym serdecznie powitać Was na otwarciu Niebieskiego Miesiąca, który jest przeznaczony i skierowany do osób autystycznych. Chciałbym również w tym dniu, w Światowym Dniu Świadomości o Autyzmie, przypomnieć, przypominamy w tym dniu o wsparciu, otwartości i zrozumieniu dla osób w spektrum. Pamiętajcie Państwo, że autyzm to nie bariera, lecz, lecz inne postrzeganie świata. Chciałbym również podziękować tutaj wszystkim za dzisiejszą wystawę i zapraszam do uczestnictwa w imprezach przygotowanych w tym, w tym niebieskim miesiącu w powiecie wieluńskim przez nasze placówki.
Po części oficjalnej przyszedł czas na uroczyste otwarcie wystawy zatytułowanej Jesteśmy wśród Was i obejrzenie zdjęć, których autorami są uczniowie zespołu szkół specjalnych. Na fotografiach zaprezentowali oni swoje zainteresowania i pasje.
Kwiecień jest miesiącem poświęconym osobom z autyzmem, z, z autyzmem. Związany jest z jakby szerzeniem wiedzy wśród społeczności lokalnej, że wśród nas są osoby z autyzmem. Są to osoby, które mają po prostu trudności z odbieraniem, przetwarzaniem bodźców sensorycznych i po prostu ich reakcje są dla niektórych po prostu y, dziwne, inne, a w rzeczywistości są to bardzo delikatni ludzie, y, którzy też potrzebują od nas dużo czułości, y, wsparcia, akceptacji. I właśnie z tej też okazji nasza szkoła po raz kolejny organizuje szereg działań. Jednym z tych działań jest właśnie dzisiaj wystawa fotograficzna uczniów, na której możecie Państwo zobaczyć pasje i zainteresowania naszych dzieci.
Wystawa zapoczątkowała cykl wydarzeń organizowanych przez Zespół Szkół Specjalnych w ramach Miesiąca Wiedzy o Autyzmie. Kwiecień to czas, kiedy szczególną uwagę poświęca się osobom ze spektrum autyzmu, ich potrzebom oraz codziennym wyzwaniom.
W kwietniu odbędą się, zaczynamy tutaj dzisiaj tą wystawą naszą.
Później mamy wspólnie z Specjalnym Ośrodkiem Szkolno-Wychowawczym w Gromadzicach organizujemy Niebieskie Igrzyska. Dołączyliśmy do takiej sportowo-edukacyjnej akcji ogólnopolskiej. Robi to jeden ośrodek, włączyliśmy się też w takie obchody w tej formie. Także będziemy na sali, na hali zespołu szkół numer jeden zmagać się sportowo, ale też w sposób dydaktyczny. Co mamy jeszcze później? Później mamy niebieski marsz dla autyzmu. To już jest marsz, który jest od lat. Myślę, że, że gdzieś ludzie widzą to. Fajnie jest to, że już teraz idąc ulicami gdzieś wychodzą do nas, wiedzą o, o co w tym wszystkim chodzi. A po marszu idziemy do Kinoteatru Syrena i tam mamy trzecią edycję naszego talent show przez niebieskie okulary.
Kasiu, co dzisiaj przygotowaliście na ten szczególny dzień?
Przygotowaliśmy desery z kolorem niebieskim, bo wiadomo, kolor niebieski jest takim specy- kolorem dla artystów.
Kojarzę. I dlatego desery niebieskie.
Co jest, Kasiu? Co, mo- co można spróbować dzisiaj?
Dla laleczki ciasta koloru niebieskiego, borówka. Borówką też mamy ciasto.
Ale kawa jest czarna.
Tak.
<laughs> Kawa jest czarna.
A to jest biała.
Jeszcze
I biała też.
mamy też w tym roku taki element, włączyliśmy, próbujemy bardzo aktywnie też działać w naszej pracowni krawieckiej. Stolarska już funkcjonuje, a krawieckiej efekty dzisiaj są w postaci takich motylków. Także to jeszcze chciałam może pokazać, że to jest też taki wytwór na, naszych uczniów. No, są to ich prace i, i wykonywane, także rozwijają przeróżne swoje talenty i spełniają swoje pasje.
Wydarzenie uświetnił poczęstunek przygotowany przez szkolną kawiarenkę Serce w Foremce. Uczniowie częstowali gości kawą, ciastem i deserami. Na zakończenie każdy uczestnik spotkania otrzymał motyla w niebieskim lub różowym kolorze jako wyraz wsparcia dla idei świadomości autyzmu. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do magazynu Short Press.